Pan Jezus w jutrzejszej Ewangelii mówi nam, że jesteśmy szczęśliwi, że nasze oczy widzą to, co widzą, że nasze uszy słyszą to, co słyszą, bo wiele osób chciałoby pewnie doświadczyć tego, co my doświadczamy, a po prostu nie doświadczają. Więc jesteśmy w pewnym sensie szczęśliwcami też jako chrześcijanie, bo Pan Bóg nam objawia wiele, wiele rzeczy. Jesteśmy świadkami wielu cudów, chociażby tego cudu, który dokonuje się codziennie na wszystkich ołtarzach świata, cudu Eucharystii, więc naprawdę Pan Bóg objawia nam bardzo wiele. I jest to powód do radości niewątpliwie, ale też z drugiej strony są w naszym życiu też takie sytuacje, których Pan Bóg nam nie objawia, które są przed nami w pewien sposób zakryte. No i to już nam się tak nie bardzo podoba, bo byśmy chcieli trzymać kontrolę nad wszystkim, chcielibyśmy wiedzieć, co nas czeka, wiedzieć, jak rozwiązać pewne problemy, a Pan Bóg tymczasem pewne rzeczy przed nami zakrywa. I tutaj jest dzisiaj dla nas pole do działania, bo to jest pole do działania naszej wiary po prostu. Nasza wiara jest czymś absolutnie fantastycznym, bo ona polega nie tylko na tym, że swoim rozumem uznajemy, że Bóg istnieje, ale nasza wiara prowadzi nas do tego, żeby zawierzyć Bogu, jak ci ewangeliczni prostaczkowie, także w tym, czego nie rozumiemy, w tym, co jest przed nami zakryte, żeby zaufać Panu Bogu, że jeżeli On czegoś mi w tym momencie jeszcze nie objawia, to znaczy, że tak ma być, że On wie, co robi, że może to jest dla mnie lepsze. Więc dzisiaj zapomnij się na chwilę i uciesz się po prostu swoją wiarą. Rozraduj się w Duchu Świętym, tak jak rozradował się Jezus właśnie w tej jutrzejszej Ewangelii. Rozraduj się w Duchu Świętym, dziękuj Panu Bogu nie tylko za to, co doświadczasz, tego też jest bardzo wiele, rozejrzyj się wokół siebie, ale dziękuj Panu Bogu też za to, czego Ci nie objawia jeszcze, co jest przed Tobą jeszcze w tej chwili zakryte. Niech to ucieszenie się naszą wiarą prowadzi nas do tego, żebyśmy przekazali Panu Bogu całą kontrolę nad naszym życiem.